Witam Was na kolejnych zajęciach. Dzisiaj zajmiemy się jednostkami objętości. Zaczniemy sobie od takiego zadania wprowadzającego, czyli mamy, mamy dzbanek, dzbanki z różną, z płynem, wodą być może i mamy powiedzieć, ile mililitrów płynu jest w każdym z naczyń. I tu zauważcie, na pierwszym rysunku ta ostatnia kreseczka to jest jeden litr. A ja widzę, że ja mam zapełniony dzbanek do połowy, czyli mam pół litra, a to jest pół litra, to jest pięćset mililitrów. Skąd? Dlatego, że jeden litr to tysiąc mililitrów. Tak? Kolejny, no to tu widzimy tak, że tutaj mamy trzy litry. No to pytanie, gdzie jest jeden litr, a gdzie dwa? Zauważcie, że mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tu mam sześć, sześć jakby kreseczek. No to co dwie widać, że mi się napełnia kolejny litr, czyli tu mam litr, tu bym miała dwa litry, a ja jestem w połowie między dwa a trzy, czyli mam dwa i pół litra płynu, a to jest w takim razie dwa tysiące pięćset mililitrów. Kolejny przykład. Tu widzimy, że na górze mamy dwa litry i teraz mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć takich przedziałek. No to musimy dojść do połowy i zobaczyć, gdzie jest litr, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu mamy jeden litr. To w takim razie ile to będzie to? Skoro tu mamy raz, dwa, trzy, cztery i pięć. jeden litr, jak podzielimy sobie przez pięć, to mamy pięć razy po dwieście mililitrów, czyli to jest dwieście mililitrów. No bo to inaczej byłoby dwie dziesiąte litra. Yy, ok, idziemy do następnego przykładu. Yy, mamy półtora litra i tutaj tak, yy, mamy raz, dwa, trzy przedziałki, czyli jedna taka, jedna taka podziałka to jest pół litra. Czyli tu widzimy, że no jest zapełnione do pierwszej podziałki, czyli mamy tutaj pół litra, a to jest pięćset mililitrów. I ostatni przykład. Tutaj widać, że też ostatnia to jest pół litra. To to w takim razie mamy ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli każdy, każda jedna podziałka to jest jedna dziesiąta litra. Czyli tu miałabym dwie dziesiąte litra, a dwie dziesiąte litra to dwieście mililitrów.
Tak? Idziemy w takim razie dalej, do zadania ósmego. Zmienię sobie tylko, a nie mam biały, ok. Mam wyrazić w litrach. Najpierw sobie jeszcze raz przypomnijmy tą zamianę jednostek, bo już ostatnio chyba sobie to tak powiedzieliśmy, ale w każdym razie wiemy, że tak jeden litr to jest jeden decymetr sześcienny. To już mówiłam, to jest najłatwiejsza z zamian, bo tu nie trzeba się właściwie nic uczyć. Bo jeden, jeden do jeden, znaczy nie trzeba się nic uczyć. Pamiętać to trzeba, ale przy zamianie nie ma problemu, no bo to jest tyle samo, tak? Czy pojadam, czy podam wynik w litrach, czy w decymetrach sześciennych, to jest to samo. Teraz tak, jeden litr to tysiąc mililitrów. I jeszcze jeden mililitr to jest jeden centymetr sześcienny. I to sobie tu wezmę w czerwoną rameczkę, gdzieś tu, do czego może będziemy wracać, jeżeli będzie potrzeba. I zaczynamy jeszcze raz. Mam wyrazić w litrach. I mam tak, dziewięć decymetrów sześciennych. No to jest oczywiście dziewięć litrów, tak? Tutaj jest prosta o tyle zamiana, że nic, tak jak mówiłam, nie zamieniam, tylko mam to samo. trzysta, trzy tysiące mililitrów mam wyrazić w litrach. Skoro jeden litr to tysiąc mililitrów, to trzy tysiące mililitrów to będą trzy litry, tak? Podobnie cztery tysiące pięćset mililitrów to będzie cztery i pół litra, tak? Bo ja idę z przecinkiem trzy miejsca do tyłu. Raz, dwa, trzy miejsca do tyłu. dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Zobaczcie, idę znowu trzy miejsca do tyłu. Raz, dwa, trzy. Stawiam przecinek, czyli mamy zero przecinek dwieście pięćdziesiąt litra. Możemy napisać po prostu dwadzieścia pięć setnych litra, bo to tutaj zero ostatnie, zero po ostatniej cyfrze po zero po ostatniej cyfrze po przecinku nie ma znaczenia, tak? Ono, możemy ich dopisać ile chcemy, ono nic nam nie zmienia. I trzydzieści cztery mililitry. I teraz znowu ja muszę się cofnąć o trzy miejsca, czyli raz, dwa, trzy i tu dopiero postawię przecinek, a w pustą lukę wpisujemy zero, czyli mamy zero przecinek zero trzy cztery litra. Idziemy w takim razie do podpunktu B. Do podpunktu B. I tu, o, tak chociaż coś będziemy widzieć. Mam teraz wyrazić w mililitrach i mam osiem litrów zamienić na mililitry. No to w drugą stronę teraz będę dopisywała zera, czyli to będzie osiem tysięcy mililitrów. dziewięć i pół litra.
To będzie teraz, zauważcie, ja idę z przecinkiem, czyli z zera dopisuję, idę w prawo. No to tu przesunę się jedno miejsce, to mam już dziewięćdziesiąt pięć i jeszcze dwa zera muszę dopisać, mililitrów oczywiście, tak? Teraz cztery decymetry sześcienne zamienić na mililitry. No i teraz właśnie. Najpierw, żeby zamienić, żeby to zamienić na mililitry, ja muszę to zamienić na centymetry sześcienne. Jak to się, jak to się robi? Jeżeli ja wiem, że yy, może zjedziemy sobie tu trochę niżej. To teraz w takim razie zmażemy. Napiszemy sobie pod spodem, bo na to potrzebuję więcej miejsca. cztery. Ja Wam już podaję ten przykład. cztery. O, znalazłam decymetry sześcienne. Ok. I najpierw, żeby to zamienić na mililitry, powiedzieliśmy sobie, że musimy zamienić na centymetry sześcienne. Jak to zrobić? jeden decymetr ma dziesięć centymetrów, prawda? Ale teraz jesteśmy w jednostkach sześciennych. To nie będzie działało tak samo. Ja muszę sobie to zamienić, przekształcić. To jeden decymetr sześcienny. Jeżeli ja podnoszę, podnoszę jednostkę do sześcianu, to ja też będę musiała zrobić to dziesięć centymetrów razy dziesięć razy dziesięć. Tak jakbym liczyła objętość, czyli dziesięć razy dziesięć razy dziesięć centymetrów sześciennych. A to jest tysiąc centymetrów sześciennych. Widzicie pewną zależność, jeżeli mamy jednostki kwadratowe, to zera nam się dwoją, prawda? Jeżeli mamy jednostki sześcienne, to liczb, jednostki sześcienne, to liczba zer będzie nam się troiła, czyli jak jeden decymetr to dziesięć centymetrów, to jeden decymetr sześcienny to tysiąc centymetrów sześciennych. No to teraz już sobie możemy zamienić, że to są cztery tysiące centymetrów sześciennych, a to są cztery tysiące mililitrów. Dlaczego? Bo wiemy, że centymetr sześcienny to jest jeden mililitr. Kolejny przykład. siedem całych i dwie dziesiąte decymetra sześciennego. Znowu, no, mam, musimy się przesunąć o trzy miejsca w prawo, czyli raz, mam siedemdziesiąt dwa i jeszcze dwa zera dopisać. Tyle centymetrów sześciennych, a to jest dokładnie tyle mililitrów. I yy, kolejny przykład, osiemdziesiąt jeden centymetrów sześciennych. No to sytuacja jest bardzo prosta, bo to jest osiemdziesiąt jeden mililitrów. I ostatni przykład, pięćset dwadzieścia siedem centymetrów sześciennych to się równa pięćset dwadzieścia siedem mililitrów.
I zostaje nam podpunkt C. Teraz mamy wyrazić w decymetrach sześciennych. Polecenie jest wyraź w decymetrach sześciennych. I pierwszy przykład to piętnaście litrów. piętnaście litrów. Zamienić na decymetry sześcienne. No prościzna. To jest piętnaście decymetrów sześciennych. trzy całe siedem dziesiątych litra. To jest trzy całe siedem dziesiątych decymetrów sześciennych, tak? Teraz mamy kolejne osiem tysięcy centymetrów sześciennych. No i teraz uwaga, mam to podać w decymetrach sześciennych. Ja idę teraz, zauważcie, że ja idę z centymetrów na decymetry w tą stronę. Czyli ja będę dzieliła przez tysiąc, więc powinnam zabrać, cofnąć się o trzy miejsca. Raz, dwa, trzy. osiem decymetrów sześciennych. I ostatni przykład, sześć tysięcy mililitrów. No to tutaj, żeby to zamienić na decymetry sześcienne, najpierw muszę zamienić na centymetry sześcienne, a to jest sześć tysięcy centymetrów sześciennych, a teraz na decymetry, czyli zabrać trzy zera. Raz, dwa, trzy. Mamy sześć decymetrów sześciennych. I to jest koniec tego zadania. Zauważcie, że no tu kluczem po pierwsze trzeba pamiętać to, co tu napisałam w tej czerwonej ramce. Jak to się pamięta, no to później dalej już też na pewno znacznie łatwiej Wam idzie. Ok, jeszcze jedno zadanie, które chciałabym zrobić, to tak, bo to było zadanie ósme, chciałabym zrobić zadanie dziewiąte. I zaczniemy od podpunktu A. jeden centymetr sześcienny rtęci waży trzynaście i pół grama. Ile waży jeden litr rtęci? Skoro ja wiem, że centymetr waży trzynaście i pół grama, ja chcę policzyć, ile waży litr rtęci, to ja muszę najpierw się dowiedzieć, litr, ile ma tych centymetrów sześciennych w sobie, prawda? Muszę zamienić to, no to zamieniamy. jeden litr to jest jeden decymetr sześcienny, a to się równa tysiąc centymetrów sześciennych, prawda? Bo normalnie jeden decymetr to byłoby dziesięć centymetrów, ale że jesteśmy w jednostkach sześciennych, to mamy trzy razy więcej zer. Zawsze sobie też możecie z boczku napisać, że jeden decymetr ma na przykład dziesięć centymetrów i Wam to też pomoże, ile właśnie co z tymi zerami, ile tych zer dopisać. To w takim razie, żeby policzyć, ile waży trzynaście i pół grama, no to ja muszę to trzynaście i pół grama pomnożyć razy tysiąc. Jak pomnożymy razy tysiąc, no to co? Przesuwamy się z przecinkiem w prawo. Jedno miejsce mamy sto trzydzieści pięć i jeszcze dwa zera dopisać. Tyle gramów. Możemy sobie to podać w kilogramach, żeby było ładniej. To będzie trzynaście i pół kilograma. I idziemy jeszcze do podpunktu B. jeden litr oleju słonecznikowego waży dziewięćdziesiąt dwa dekagramy. Ile waży centymetr sześcienny tego oleju? Teraz znowu w drugą stronę. Zapiszemy sobie już szybciutko to, co przed chwilą tu właściwie sobie powiedzieliśmy, że jeden litr to jest jeden centymetr sześcienny. Tak, to jest jeden, to jest tysiąc centymetrów sześciennych. A teraz ja chcę się dowiedzieć, ile waży centymetr sześcienny. To co ja musiałabym zrobić z tym, z tą wagą? Co ja bym musiała zrobić? Ja wiem, że no litr oleju waży tyle, a ja bym chciała ten malutki centymetr sześcienny. To ja teraz muszę te dziewięćdziesiąt dwa dekagramy podzielić przez tysiąc, bo to będzie tysiąc razy mniej. Ja chcę znać tysiąc razy mniejszą wagę tego, znaczy no wagę, no tak, wagę, wagę oleju tych pomniejszoną tysiąckrotnie. Ok, czyli mamy zero przecinek. Zobaczcie, mam się cofać trzy miejsca, bo jak dzielimy, to oczywiście się cofamy w, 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 przesuwamy się w lewo. Raz, dwa i trzy. Tu stawiam przecinek, w lukę wpisuję zero. Tyle dekagramów. Możemy to jeszcze zamienić na gramy, żeby było ładniej. To jest, oj, zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa grama. I to yy, i zadania dziewiątego nadszedł koniec. Chciałabym jeszcze na sam koniec zrobić jeden przykład z zliczenia objętości i z zamiany jednostek, taki powiedzmy yy, połączenie tego. Zadanie siódme. Mam wyrazić w litrach i mililitrach objętości prostopadłościanów. I zrobimy sobie któryś przykład tu, taki, żeby były też inne jednostki, przykład C. Przypominam, że objętość prostopadłościanu to jest A razy B razy C. Tak? Najpierw wypisujemy sobie dane. Mam tu tak, A równe trzy i pół decymetra, B równe osiemdziesiąt pięć centymetrów i C równe czterdzieści centymetrów. No to zamieńmy sobie wszystko na centymetry, bo będzie mi wygodniej na pewno. Tu mamy trzydzieści pięć centymetrów. Szukane. Szukamy oczywiście objętości, tak? No i rozwiązujemy, tak?
V równa się A razy B razy C. Tak jest wzór na objętość prostopadłościanu. No to mnożymy trzydzieści pięć razy osiemdziesiąt pięć razy czterdzieści. Eee, co tu możemy najpierw sobie policzyć? To słuchajcie, ja już Wam nie będę tu pisała z boku tych y, obliczeń, szybciutko sobie policzymy. Liczyć pisemnie każdy z Was umie. I objętość mamy sto dziewiętnaście tyś-, sto dziewiętnaście tysięcy centymetrów sześciennych. A ja chciałam to wyrazić w czym? Tutaj w litrach i mililitrach. No to przypominamy sobie, że jeden centymetr sześcienny to jeden mililitr. No to w mililitrach bez problemu, bo to jest sto dziewiętnaście tysięcy mililitrów. A teraz jeszcze w litrach. Wiemy, że litr to jest tysiąc mililitrów, no to sto dziewiętnaście tysięcy mililitrów to będzie sto dziewiętnaście litrów. Tak? I tutaj mamy, yy, mamy odpowiedź w dwóch różnych jednostkach. I reszta przykładów rozwiązywana byłaby zupełnie dokładnie w ten sam sposób jak, jak tutaj, czyli wypisać sobie, wypisać sobie dane A, B i C, obliczyć objętość i zamienić jednostki. No i słuchajcie, z no, tego, co chciałam Wam na dzisiaj powiedzieć, to byłoby na tyle. Do usłyszenia następnym razem.